Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku gry Painkiller. Kontynuujemy dodatek, poziom trzeci, Labolatorium. Zanim do niego się udamy, możemy w końcu coś kupić. Mamy tysiąc osiemdziesiąt siedem złota. Opłacało się zbierać, moi drodzy. Więc kupimy takie, powiedziałbym, najbardziej podstawowe rzeczy. Pierwsza z nich to zamienianie się w demona przy pięćdziesięciu duszach, a nie sześćdziesięciu sześciu. Fajna karta i działa cały czas. A druga, taka moim zdaniem bardzo podstawowa, to wrogowie nie mogą cię zranić, czyli nieśmiertelność przez trzydzieści sekund. Jak użyjemy, będziemy nieśmiertelni. Fajna sprawa. To są takie karty podstawowe, jak widzicie, pozbyłem się pieniędzy. No cóż, tak to wygląda. Ale karty w końcu jakieś mamy i możemy rozpoczynać. Zobaczmy, co słychać w laboratorium. Przed nami nowa broń i, moi drodzy, jest to bełtacz. Teraz patrzcie. Aby dostać kartę, musimy ukończyć cały poziom, używając tylko bełtacza. Podnosimy go. Wymarzona broń snajpera jest teraz twoja. Nie zapomnij użyć zbliżenia, by zabić oddalonych wrogów. Dzium. Oto i wróg oddalony, zabity przez bełtacza. Okej, weźmy sobie zbroję. Na dzień dobry. Wycofajmy się spod ostrzału. Wymarzona broń snajpera. To jest właśnie druga broń, która dochodzi do dodatku. Snajperka. Oto amunicja do niej. Takie wielkie gwoździe. Dobra. Zium. Okej, przygwożdżony. <laughs> Dobra, możemy używać tylko i wyłącznie, moi drodzy, bełtacza. Wiecie, co to oznacza? O. Ja chcę zebrać całą amunicję. Mam to rozwalać? Chyba nie można. A co to było? O, amunicja jakaś. Co to jest? O, jakie fajne! To wybucha? Dobre, a tylko po dziesięć na raz tracimy. Okej, czyli jeszcze trzeba szukać takich małych pudełeczek amunicji. Pudełeczka. Okej. Labolatorium to poziom snajperski. Więcej gwoździ. I jeszcze gdzieś przeciwnik. Kurczę, powiem szczerze, nie lubię takich poziomów. Ja nie wiem, gdzie kto jest, trzeba szukać. Ta snajperka to też taka snajperka na dwa razy. No giniesz czy nie?
Chyba zginął. O, tam jest mega zdrowie. Jest to jeden z sekretów. Dobra, bez przybliżenia teraz. Pierwsze dusze, do których mam dostęp. Chodź tutaj. Zobaczymy, jak te kulki zaradzą. Ło, wybitnie. Największą ilość? Świetna sprawa. Ale na pojedynczych będziemy strzelać gwoździami. Okay, skupiam się na duszach, żeby je zebrać. Chciałbym w końcu być demonem. Przez ostatnie dwa poziomy nie było mi to dane. Nasz drogi Daniel zaraz odwyknie od bycia demonem. O, zebrałem tą duszę czy nie? No to jest pytanie. O. <laughs> I teraz snajperka na dwa razy. I to drugie też. Taka średnia broń bym powiedział, średnia. <laughs> Albo średni jest ten, co nią włada, nie? <laughs> Też tak możliwość istnieje. U. Okej. Po drugiej stronie coś jest? Myślałem, że będzie symetrycznie. No dobra. Zakładamy, że cały ten plac, czyli to, moi drodzy, podwórko laboratorium mamy wyczyszczone, nie? O, <laughs> kurczę. Tam nic jakoś tak się nie rzuca w oczy, tak pasuje do, do wystroju. Dobra, jak coś, to najwyżej będę wracał. Okej. Okay. <laughs> Tak czułem, że to można rozwalić. Złoto, złoto. Przeciwnicy też są ważni. Ale złoto jest ważniejsze. Złoto zniknie i tyle z tego będzie. Cześć, chłopaki. Hm. Mogę najpierw pozbyć się przeciwników, potem rozwalać te bańki, ale dobra, tam. Mam zabijać. O, złoto jakieś lepsze. Okej. No dobra, przeciwnicy pokonani. Złoto jest moje. O to chodziło. Okej, pięterko wyżej. A zanim tam wejdziemy. Tak wygląda amunicja z kulkami. Okej, dobra. Tak wygląda ta. Tak do strzelby. No dobrze. Siubidu. Aha. Nie wygląda za dobrze.
No wyjść? O, można. Nie! A co tam było? Hm. I teraz się nie przekonam, a chciałbym się przekonać. Szybkie czytanie. No i dobra, jestem tutaj ponownie. Nie wiedziałem, że ciekawość tak się skończy, że tutaj coś się zamknie. Nie chcę sobie nic zamykać. Aha, i tak się zamknie. Dobra, uwaga, kuleczki. Boom. Teraz już nie wiem, gdzie była właściwa droga. Czy wyjść na górę, a nie wyjść tutaj? To się później otwiera wszystko? Tak czy inaczej? Dobra. O, otworzyło się. A proszę. W sumie ślepy zaułek tu jest, moi drodzy. Za tym idzie. Mhm. Warto tutaj wejść. Dobra, jak pójdziecie od razu na górę, to to wam się tutaj zamknie i już tutaj nie wyjdziecie. A jak tutaj wyjdziecie, to macie do pokonania przeciwników, do zebrania amunicji, do zniszczenia przedmioty i można wyjść. Więc koniecznie, koniecznie zachęcam najpierw wejście tutaj. No. Dawaj, dawaj. O, dobra. To jest, tam jest, moi drodzy, dalsza część. My pójdziemy po sekret. To nawet nie po jeden, a po dwa. Widzicie, w tym oto miejscu nie ma tych całych drutów ogrodzenia. Co nam to daje? <laughs> Dosyć wiele. Musimy przeskoczyć i tu wylądować. A teraz uwaga, hopa. Hop, hop. Dobra. Hop, hop. I hop. A teraz, moi drodzy, patrzcie. Sekreciak tak ukryty. Okej. Ale to nie wszystko. Mamy też drugi sekret. Tak jest. Dużo zdrowia. Dużo pancerza. Elegancko. No dobra, teraz siup, siup, siup na górę, ale w sumie to nie jest jakaś daleka odległość, to może bez cięcia w podskokach. No i już jesteśmy u góry, tak. Krótka trasa. No i ewidentnie tamte miejsce jest cały czas zamknięte. Pamiętajcie, idźcie najpierw tam jak coś. Człowiek się uczy na błędach. Chyba dwa sekrety zaliczone. Okej. Amunicja i przed siebie. Aha.
Dobra, no, no, to jest właśnie ta snajperka. Mi się to kłóci, mi się to kłóci ze snajperką. Snajperka normalnie to jest tak, wiecie, namierzacie gościa, pyk i, i gość powinien dostać strzała, a nie, że lecą gwoździe przez, nie wiem, pół sekundy i mogą minąć przeciwnika. To, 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 to co za snajperka? Na siłę dodane. Irytuje mnie ta broń. Myślałem, że ostatnia broń będzie ciekawsza, a nie pseudo-snajperka. No dobra, możemy przejść dalej, chociaż tyle. O, mają zakładnika. Chodź, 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 ja ci pomogę. Uuu. To chyba nie jest zakładnik, moi drodzy. O, no to jest idealne miejsce na kulki. Uhuhu. Dobra. Złoto, pozbierajmy co, co jest do pozbierania. O, ktoś tam zginął. <laughs> Przepraszam, nie chciałem. Dobra, trochę amunicji. Ciach, prach. Aha. O, ta, tam jest zbroja. Kto strzela? Ktoś z tyłu pewnie, nie? Dokładnie. To można zniszczyć? Pewnie nie, bo już by dawno te kulki to zniszczyły, nie? O, chłopaki tam są, dobra. Jeszcze tam nie idziemy. Aha, szyb windy, okej. Dobra, mam wszystko ten? Nie, no tu jeszcze są rzeczy. Uuu, same fajne rzeczy. Ej, no, no co jest? O nie, moi drodzy, patrzcie na to. No, maksimum amunicji. I w tym momencie stajemy na rozstaju dróg. Albo zbieram całą amunicję i mam gwiazdkę, albo korzystam tylko z tej jednej, jedynej broni i mam kartę. No i teraz tak, muszę tą grę ukończyć, znaczy tę misję dwa razy. Raz tylko z tą bronią, drugi raz zbierając całą amunicję, bo nie da się tego zrobić za jednym zamachem. Więc zastanówmy się, która z tych dwóch wersji, które i tak muszę zrobić, będzie dla was ciekawsza. Chodzenie przez całą misję tylko z jedną bronią chyba będzie mniej ciekawe i raczej chcielibyście zobaczyć, gdzie jest cała amunicja. Więc chcąc, nie chcąc, karto, wrócę po ciebie później. No, mogę teraz korzystać z różnych broni, kolego. Poświęciłem, poświęciłem moją kartę na rzecz zbierania całej amunicji. Uznałem, że to ciekawsza wersja. Obym podjął właściwą decyzję. Dobra, to jak już mogę z wszystkiego korzystać, to <laughs> to to jest fajne. No i siup.
A, beczki pękają pod, pod ogniem, dobra. Gorąca atmosfera, co? A skąd się tu wzięliście? Na glebę. Dużo przeciwników, nie? Tylko z bełtaczem mogłoby być trudno w tym miejscu. Chyba bym tu użył kartę nieśmiertelność na trzydzieści sekund, wiecie? Co to jest? Wybuchnie? O, jeszcze jak. Minus takich przedmiotów jest taki, że wybuchają. Plus zostawiają złoto. Uuu. Czyli pięćset to maksymalna dawka. Dobra, ciach, ciach. O właśnie, plus, że muszę przejść drugi raz. Ten poziom jest taki, że złoto nie przepada, moi drodzy. Jak na przykład ukończę ten poziom mając pięćset złota, a potem przejdę go drugi raz i zbiorę trzysta złota, to łącznie będę miał osiemset złota. To też jest sposób na to, jak się dorobić pieniędzy. Możecie powtarzać w nieskończoność te poziomy i zbierać pieniążki. Zawsze to jakieś świecie, jakaś motywacja. Okej. Ile was tu jest? Rzućmy kulki. Kulki zostały rzucone, moi drodzy. Tak jest. O, apteczka mega. O, czekaj, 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 czekaj. Wykorzystajmy to mądrze. Ostatnio nie biorę. O. Dziewczyny lubią bawić się kulkami, nie? <laughs> A, i, już bym zebrał duszę, a nie mogę. Nie teraz, nie w tym momencie. Wiecie, miałem ochotę na tą panienkę, ale to nie jest dobry moment. Trzeba umieć się, moi drodzy, powstrzymać. Okej. Pyk, myk. Aha, co to jest? Już mam czterysta trzydzieści siedem. Dawaj ją. Co to jest za amunicja? To nie do tego, aha, to do tej broni tej. Za dużo broni. No właśnie, dobra. O, jeszcze kulki. Dobra, o, kolejne kulki. Dobrze. Okej, zbroję wziąłem. Co oni tu badali w tym laboratorium? Nie wiem, ale pielęgniarki mieli fajne. Asystentki. Znowu trzeba się przełączyć. <laughs> Dużo gwoździ. Kawał gwoździa, nie? Taki to sobie można przybić, nawet w bloku obrazek. <laughs> Się sąsiad zdziwi, nie? Wchodzimy. O, kurczę, dobrze nie spadłem tak bezpośrednio. <laughs> Właśnie, tak jak teraz. Co to jest, lampka? O! Kurczę, to jest ta cała czaszka. Dobra, wczytujemy, bo i tak był autozapis przed chwilą.
Okej. Okay. Nie! <laughs> Jeszcze raz, dobra, jeszcze raz. Ta dyska sama spada. Więc tak, siup tutaj. Siup tutaj, hop, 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 hop. Dobra, i teraz hop. A kurczę, jak to ma czachę? Jak to strzela przy czasze? A kulki jakie są? A, te kulki się nie toczą, tylko walą bezpośrednio, dobra. Pamiętajcie, każda broń się trochę zmienia, gdy jest czacha. No ta robi jeden ciąg. Już nie strzela seriami, tylko... Ty, właśnie, zapomniałem, że mogę być demonem. <laughs> Idealny moment. Chłopaki wychodzą z teleportera. Nie no. Demoniko. <laughs> Jak wychodzą i giną od razu. Niesamowite. Nie no, idealne miejsce, żeby użyć demona. A teraz? Moi drodzy, użyjmy sobie nieśmiertelności. Dobra, popalmy gnoi. To to jest światełko jakieś. Widzicie, tak strzela bez tej czaszki ta broń. Takie wiecie, trochę strzeli, przestaje, strzeli, przestaje. Masz czaszeczką, jeden wielki ciąg. Dobra, nieśmiertelny jestem, to wiecie, mogę zaszaleć. Złoto leci z nieba. Aha, czekajcie, bo przestałem być nieśmiertelny. Najpierw byłem demonem, potem nieśmiertelnym i tak troszeczkę mnie poniosło. Dobra, wróćmy do mojej jakiejś fajniejszej broni. Ta? Daleko, daleko i do fajniejszej. Kulki. Tak jest, dobre kulki. Tej broni jedyne co jest fajne to kulki. Huch. Ale wyłazili jak z bramy piekieł, nie? Chyba stąd przyszedłem. Beczuszki. Dawać złoto, dawać, dawać. Tu kolejna beczuszka, dawać złoto. Tak, tak, tak. To można rozwalić? Można. U. U, złoto jest połączone z tą półeczką, to nas wybija do góry. Pewnie jak nas wybije, to już nas wybije. Dobra, to zapiszmy. I zobaczmy. Hopa. Dzień dobry. Wiele kobiet w całym mieście. Co to jest? Można to rozwalić? Zniszczyć? Sprawdźmy. Nie, nie można. A te dusze, te dusze już są mi niepotrzebne. Kolejnego demona nie uzbieram. Raczej.
Dobra, ciach i przed siebie. Co tam mamy fajnego? To nie mamy nic. Tu mamy tego bełtacza. Brakuje mi tej broni, wiecie której, nie? Tej, co ją najbardziej lubię. Hmm, tu jakieś granaty są. No dobra. Jesteśmy u góry, co teraz? Tam jest ta skrzynka. Czy ona ma znaczenie? Trzeba ją rozwalić, przesunąć, zrzucić? Dziwnie, że tak, akurat taka skrzyneczka stoi, nie? Ha! Na, nagle ją można zniszczyć, widzicie to? Czyli dopiero skrzynka jest do zniszczenia, gdy wszyscy przeciwnicy będą pokonani. To co? Hup? Hupa! Uła, a was to nie kojarzy. A co wytrzymali? Dwa granaty. Aha, czekajcie, idealny moment, żeby sobie postrzelać ze snajperki, nie? Dobra. No, jeszcze żyje. Boom. O, <laughs> hi, hi. Hi, hi, hi. Hop, hop. Czekajcie, gdzie, gdzie to jest? W drugą stronę. Uwaga. Dobra. No i stąd to już będzie mały pikuś. Hop. Nie spadnij, nie spadnij. Uwaga, siup. Dobrze. <laughs> Dzień dobry. Złoto. Okej, teraz powrót. W ten oto sposób. Skrzynka się pali, oznacza to, że można ją zniszczyć dopiero teraz. Okej. Czyli standardowo, tak jak przedtem. To jakaś rura. Aha, mało, mało to wybiło. Co jest tam? Ej. Na tą rurę muszę wylądować? O, aha, dobra, na rurę, na rurę. Okej, jestem na rurze. Jestem na rurze. O. Przy okazji. Co to jest? Co to jest? Nowa broń? Nie, to jest to samo, co mam teraz chyba. Dobra. A, nowa amunicja. Czyżby tu była jakaś ostateczna walka na tym pięterku? Drzwi są zamknięte. Otwierają. O kurde. Kulki, kulki, kulki. Dużo kulek. <laughs> Nie no, ostateczna walka to całkiem przyjemna. Po co ja te dusze zbieram? To już jest silniejsze ode mnie, moi drodzy. No dobra.
Myk. Okej, wszystko stąd, zanim pójdziemy dalej. Chyba wszystko. Uhuhu. Głęboko. Skaczemy. A nie, jest drabinka, dobra, to schodzimy. Będzie bezpieczniej. Chyba że pod nami jest woda, no to wiecie, to, to i tak byśmy zanurkowali. Wygląda jak woda, ale wygląda też, jakby coś w tej wodzie było. Co mi się kiepsko, średnio podoba. Jest tam coś? Halo? No nie, to jest dziwne. To jest płytko. Nie wiem, nie wnikam. Aha, <laughs> będę musiał wniknąć. <laughs> Aha. Czułem, że nie będzie łatwo. Dobra, słuchajcie, gdzie, gdzie te kulki? O, albo ogień. No. Giń się. No ale wytrzymałe strasznie dziadostwa. Dobra, kulki. No co, to jest niezniszczalne? Dobra, może to jest niezniszczalne, nie wiem. W podskokach uciekam. Może na, na tym to polega, trzeba uciec. O. Dawać, dawaj, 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 dawaj złoto, bo mnie ryby gonią. <laughs> Dobra, tak, tak tylko trochę tego złota wezmę. Tylko trochę, dobra. <laughs> Gonią mnie krwiożercze ryby. Prawdopodobnie nieśmiertelne, ale w tej grze wszystko trzeba się domyślać. Hop, hop. Żeby to wszystko zniszczyć. Okej, dobra, dobra. Złoto tam poczeka. Złoto czy życie? O, to jest pytanie, nie? Stwierdziłem, że życie. Ej, czy ja w jakieś kółka robię? Oha! Wielki boss ryby. I te rybki też? To by się, nie, to by się przydała nieśmiertelność. Dobra, ręka do góry. Kto wie, co się wydarzyło. Ja od razu mówię, ja ręki nie podnoszę. Co to było? <laughs> Nie wiem, ale jak zwykle, jak nie wiem, o co chodzi, to zapiszmy. Okej. Okay. Huh? O kurde. W tym labolatorium działy się dziwne rzeczy. Zobaczmy, amunicja. Trzy paczki amunicji mi zostały gdzieś tam. Trzy paczki amunicji. No dobra. Skoro i tak karty nie dostanę, bo nie korzystałem tylko z tej jednej broni, to trzy paczki amunicji. A co to jest? A, myślałem, że to są paczki amunicji. No nic, pochodzę, poszukam. Znajdziemy je.
Okej, moi drodzy, zwiedzam poziom w poszukiwaniu amunicji. I teraz patrzcie, tu jak się wychodziło, no nie? I jakby tam ta karta opadła, jak wychodzicie, to wcale to miejsce nie jest aż na zawsze zamknięte, bo po ukończeniu poziomu karta zostaje odblokowana. Więc tak czy inaczej, jakbyście coś tutaj ominęli, to pod koniec poziomu można przyjść, będzie otwarte, można sobie pozwiedzać. Hop, hop. Ja ominąłem, jak pamiętacie, trzy paczki amunicji, ale na szczęście wiem, gdzie one są. Cała trójeczka. Tada. Pięć gwiazdek. No i super. Stąd do wyjścia jest bardzo blisko. Posłużymy się przejściem do sekretu. Hop, hop. I jesteśmy. Poziom po raz pierwszy ukończony. Po raz pierwszy, bo muszę jeszcze ukończyć go po raz drugi, przechodząc tylko i wyłącznie z tą jedną bronią. No ale jedyne, co mnie cieszy, ale to fakt, że dodatkowe złoto zdobędę. <laughs> Dobra, jak widzicie, stóweczka jest, pięć gwiazdek jest, karty nie ma. Przejście do wymarłego miasta odblokowane, ale my do wymarłego miasta nie idziemy i w następnym odcinku nawet nie pójdziemy, bo zobaczcie, między trzy a pięć jest przeskok. Tak jest. W dodatku również niektóre poziomy, w tym wypadku poziom czwarty, jest zablokowany, bo gramy na zbyt łatwym poziomie trudności. Gramy na normalnym, a żeby móc rozegrać poziom czwarty, musimy zagrać na trudnym. Więc zrobimy taki manewr jak poprzednio, czyli ja wam go pokażę po prostu na tym trudnym poziomie, a dopiero po czwartym poziomie na trudnym rozegranym przejdziemy normalnie do piątego. <laughs> Ale zanim czwarty na trudnym i piąty normalnie, to jeszcze trzeci <laughs> nieskończony. Rozpoczynam ponownie, moi drodzy, tym razem tylko i wyłącznie z jedną bronią. Dzień dobry, witam w drugim podejściu. Gwiazdki nieistotne. To co istotne, to karta. I udało się ją odblokować. Perło. Wszyscy wrogowie są słabi. Gdy ta karta jest aktywna, moi drodzy, każdy przeciwnik ma jeden punkt życia. <laughs> Więc faktycznie są słabi. Ciekawa karta, coś innego, coś nowego. Przyda się, przyda do kolekcji. Teraz jak widzicie oficjalnie mamy pięć gwiazdek za pierwsze przejście i kartę odblokowaną za drugie. A my, moi drodzy, w kolejnym odcinku widzimy się w tym tajemniczym czwartym poziomie. Do usłyszenia. Cześć.